Zamek na Czachticach to dziś ruiny, ale 400 lat temu w tym zamku powstała legenda. Legenda Elżbiety Batory, krwawej hrabiny, sadystki kąpiącej się w krwi młodych dziewczyn, która zamordowała 650 osób. Oto prawda o pani na Czachticach. Ród Batory to jeden z najpotężniejszych rodów w Europie XVI wieku. Wywodził się z węgierskiej siedmiogrodzkiej szlachty. Król Polski Stefan Batory miał siostrę Annę. Poślubiła ona dalekiego krewnego Jerzego z dalszej linii Batorych. 7 sierpnia 1560 roku na świat przychodzi drugie dziecko Jerzego i Anny, Elżbieta. Niewiele wiemy o jej dzieciństwie. Była kobietą wielkiej urody, a przy tym pochwalić się mogła wyjątkową inteligencją. Nauczyła się płynnie władać językiem węgierskim, łaciną i niemieckim. Od wczesnych lat życia uchodziła za osobę skłonną do napadów gniewu. W 1573 roku odbyły się zaręczyny Elżbiety z Franciszkiem Nadażdym, za którego wyszła w wieku 15 lat. Połączenie dwóch możnowładczych rodzin stanowiło zagrożenie dla panujących na Węgrzech rodziny Habsburgów, mimo że Franciszek był ich poplecznikiem. Małżeństwo zamieszkało na Węgrzech w zamku Sarvar, rodzinnej posiadłości męża. Franciszek był żołnierzem i większość czasu spędzał na polach bitew i walkach z Turkami. Elżbieta samodzielnie zarządzała majątkiem. Pierwsze dziecko, córka Anna, urodziła się dopiero w 1585 roku, 10 lat po ślubie. Potem kolejno na świat przychodziły Urszula, Katarzyna oraz syn Paweł. Elżbieta często odwiedzała swoją ciotkę Klarę Batory w Wiedniu, która słynęła z rozwiązłych uczt. Tam też mogła poznać znachorkę Dorotę Szandes, która według legend namawiała ją do kąpieli w krwi, by zachować młodość. W styczniu 1604 roku zmarł nagle mąż Elżbiety Franciszek. Przyczyna śmierci nie jest znana, ale z listów małżonków wynika, że już miesiąc przed śmiercią czuł się źle. Prawdopodobnie był chory na chorobę weneryczną.
W ówczesnych czasach leczono ją nacierając ciało maścią z rtęci. Nie każdy z takiej kuracji wychodził żywy. Choroby Franciszek nabawił się prawdopodobnie na polach bitew, korzystając z uciech rozwiązłych kurtyzan i Turczynek. Po śmierci męża Elżbieta przeprowadziła się do zamku na Czachticach, który otrzymała w ślubnym wianie. Na Węgrzech rządziła rodzina Habsburgów. Brat króla Rudolfa Habsburga Maciej zaciągnął olbrzymi dług finansowy u Franciszka Nadażdy, którego nie spłacał. Po śmierci męża Elżbieta zaczęła głośno domagać się zwrotu długu. W 1606 roku Rudolf Habsburg zaczął okazywać oznaki choroby psychicznej. Jego brat Maciej Habsburg przejął tron jako Maciej II. W 1608 roku kuzyn Elżbiety Gabriel Batory zaczął ubiegać się o tron Węgier i prosił o wsparcie Elżbietę. Zamek na Czachticach stanowił strategiczny punkt, a zgoda Elżbiety na przemarsz wojsk Gabriela przez jej ziemię stanowił poważny problem dla Habsburgów. Rozpoczyna się spiskowa gra o usunięcie Elżbiety Batory. Niespłacone długi Macieja II Habsburga, zagrożenie przejęcia tronu przez kuzyna Elżbiety Gabriela i chęć przejęcia majątku hrabiny mobilizuje Habsburgów. W 1609 roku Jerzy Turzo, daleki krewny Elżbiety, został palatynem Węgier. To odpowiednik wojewody. Habsburgowie dali mu nieograniczoną władzę do usunięcia Elżbiety. Turzo miał otrzymać 1/4 majątku hrabiny. W przypadku udowodnienia przestępstwa zabójstwa majątki skazanych przejmował skarbiec królewski. Jerzy Turzo zaczął pleść sieć intryg wokół Elżbiety. Zamek na Czachticach stał na terenie Słowacji. Ludność katolicka zamieszkująca ten teren nie przypadała za węgierską hrabiną, która była traktowana jak okupant. Elżbieta, wychowana w wierze kalwińskiej, nie podobała się rdzennej ludności katolickiej. Palatyn Turzo postanowił to wykorzystać. Spisywał zapisane historie od miejscowej ludności o zaginięciu młodych dziewczyn, o ciałach znajdowanych wokół zamku. Opowieści te miały stać się dowodami winy Elżbiety. 29 grudnia 1610 roku oddziały Palatyna wtargnęły do zamku na Czachticach. Elżbieta została aresztowana i uwięziona. Hrabinę oskarżono o tortury i zabójstwa szlachcianek. Dwie służące i karzeł Ficko poddani są torturom. Zeznają wszystko to, co chce usłyszeć Palatyn.
Kobiety zostały skazane na śmierć przez spalenie na stosie. Karła ścięto, a dopiero potem jego ciało wrzucono do ognia. W akcie oskarżenia nie ma mowy o czarnej magii, kąpielach we krwi młodych dziewczyn. Maciej Habsburg i Turzo wiedzieli, że w akcie oskarżenia nie mogą pojawić się oskarżenia o czary, ponieważ Kościół przejąłby wtedy majątek Elżbiety. Historycy odkryli listy kościelne do Palatyna, które wskazują, jak powinien wyglądać akt oskarżenia. Całe śledztwo powinno być tak prowadzone, żeby wskazać, że była ona wiedźmą i że zmuszała swoją służbę do jedzenia ludzkiego mięsa. Liczba ofiar młodych szlachcianek nie powinna wynosić mniej niż 300. Hrabina miała zamiłowanie do leczenia ludzi, nie tylko szlachty, ale także chłopów. W zamku gościła medyków i chirurgów. Szlachcianki, które przebywały na jej dworze i były przygotowywane do szlacheckiego życia, uczyły się u niej podstaw anatomii. Medycyna w XVII wieku była na bardzo niskim poziomie, dlatego też na zamku znalazło się kilka ciał nieudanego leczenia. Na pewno nie były to ofiary mordu. Ciała te zostały wyciągnięte na dziedziniec zamku, a ludność sprowadzona z dalekiej odległości mogła obejrzeć zwłoki potencjalnych ofiar hrabiny. Elżbieta Batory przebywała w areszcie domowym, lecz swobodnie poruszała się po swoich włościach. Król Węgier Maciej II Habsburg domagał się od Turzo rozpoczęcia procesu. Królowi zależało na jak najszybszym przejęciu majątku Elżbiety. Palatyn zapewnia króla, że ma niezbite dowody, ale nie rozpoczyna procesu. Wie, że dowody, którymi dysponuje, są łatwe do podważenia. Poza tym uwięzienie szlachcianki bez zgody sądu było przestępstwem, za które na pewno by odpowiedział. Hrabina Elżbieta Batory zmarła w swoim domowym areszcie w 1614 roku. Przed śmiercią napisała testament, dzieląc majątek między jej dzieci. Pozbawiło to Macieja Habsburga i Jerzego Turzo możliwości przejęcia jej majątku. Proces Elżbiety Batory nigdy się nie odbył. 120 lat później, w 1729 roku, pisząc w duchu kontrreformacji jezuita Laszlo Turoczy, w swoim dziele opisał proces Elżbiety. Wymyślając przy tym masę wątków, które na stałe weszły do obiegu, na przykład odmładzające kąpiele we krwi młodych dziewcząt, żelazne klatki nabite kolcami do upuszczania krwi swych ofiar. Za przyczynę jej zwyrodnienia uznał on przejście Elżbiety Batory na luteranizm, choć nigdy nie była luteranką, lecz kalwinistką. W ten sposób narodziła się czarna legenda krwawej hrabiny.